Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat zgrywania, przegrywania plików gier z internetu do Commodore sześćdziesiąt cztery. To jest taki jeden ze sposobów, który ja sobie tak po prostu wymyśliłem. Może dla niektórych z Was ten sposób będzie taki właśnie prymitywny, może trochę wolny, bo wiadomo, są różne urządzenia do przegrywania, ale ja akurat tego sposobu używam i chciałbym właśnie tym sposobem się z Wami tutaj podzielić. Co nam będzie potrzebne? Potrzebny będzie oczywiście komputer mamy. Najlepiej jakbyśmy mieli cartridge. Ja akurat mam cartridge Extra Tape. Trochę tutaj sfatygowana jest etykieta, ale taki niestety kupiłem. Domyślam się, że większość z Was ma black boxy. Ja black boxa tutaj niestety w mydelniczce nie używam, ponieważ na mydelniczce black box nie chce działać prawidłowo. Do tego jeszcze mam takie specjalne urządzenie CloneMaster. To jest taki rozdzielacz na dwa magnetofony, w zasadzie łączy dwa magnetofony do jednego portu. On jest, został trochę przerobiony przeze mnie, ponieważ w oryginalnej postaci nie mógłbym w ten sposób się posługiwać tymi dwoma magnetofonami, jeśli bym tego właśnie nie przerobił. Dlatego ja go przerobiłem. On jest przystosowany na dwa typy magnetofonów, piętnaście trzydzieści i piętnaście trzydzieści jeden. Także można tutaj bez problemu sobie podłączyć właśnie magnetofony w ten sposób. Jedna wtyczka i druga wtyczka. I mamy fajny interfejs magnetofonowy. Możemy podłączyć sobie dwa magnetofony do Commodore sześćdziesiąt cztery. Co nam będzie potrzebne dalej? Kaseta, adapter, adapterek. Ten adapter można dostać na Allegro, tanio. Lepsze adaptery są po dwadzieścia złotych, tańsze po pięć, sześć, dziesięć. Także tutaj koszt nie jest wysoki. Jeszcze jakby ktoś z Was chciał, to można sobie kupić taki adapter, do którego można tutaj włączyć, włożyć kartę S D. Oczywiście z adapterkiem, wtedy microSD wchodzi. Także fajna sprawa też. Jedyną wadą tego jest, że trzeba na numerach pamiętać, gdzie są jakie pliki, jakie gry, czy tam programy. Także to też fajna rzecz. Ja akurat tego nie używam. Posługuję się smartfonem i smartfon też będzie tutaj nam potrzebny właśnie do tego, żeby sobie tutaj to wszystko ładnie poprzegrywać. Będą nam potrzebne najlepiej trzy programy. DirMaster, W A V P R G i emulator do sprawdzania WinVice.
X sześćdziesiąt cztery, emulujący Commodore C sześćdziesiąt cztery, żeby ewentualnie skontrolować, zanim zag-, nagramy na taśmę, czy się wszystko dobrze nagrało. Bo później jak się okaże, że na darmo będziemy coś tam narabiać i później się okaże, że w prawdziwym Commodorku nam nie będzie działać, później będziemy musieli od nowa cały proces zaczynać. A tak po prostu mamy, możemy sobie sprawdzić w emulatorze działa, no to znaczy jak w emulatorze działa, no to prawdopodobnie na prawdziwym Commodorku też będzie działać. Tą moją metodą można kopiować na taśmę gry i programy, które zajmują więcej niż sto pięćdziesiąt dwa bloki, czyli od stu pięćdziesięciu trzech w górę. Normalnie, jeśli gra lub program ma do, do stu pięćdziesięciu dwóch bloków, to można kopiować sobie blackboxem bez problemu, ale później jak jest większy plik, no to się zaczyna kłopot. Nie wiem, może są jakieś metody, ja akurat próbowałem takie dłuższe pliki zgrywać, większe i niestety to nie działało, nie uruchamiało się później, czy tam się przerywało coś, już nie pamiętam, w każdym razie nie działało. Więc najpierw byśmy zaczęli sobie od tego, że pobierzemy sobie program COPY dwieście trzydzieści pięć, który pozwoli nam właśnie skopiować gry, gry, które, czy tam programy, które są większe niż sto pięćdziesiąt dwa bloki. W tym celu wchodzimy na znaną stronę C S D B, D K kropka D K. Wyszukujemy sobie COPY dwieście trzydzieści pięć. Ja akurat tutaj sobie pobiorę drugą pozycję. Pobieram. Zapisz plik. I tutaj te COPY dwieście trzydzieści pięć mamy w formacie T sześćdziesiąt cztery. Ja sobie to po prostu przerobię na inny format właśnie przy pomocy tego programu DirMaster. Można to zrobić otwierając DirMastera tutaj Open. Możemy też przeciągnąć ten pobrany plik na ikonę DirMastera. Otwiera nam się tutaj. W celu wyeksportowania może tutaj klikamy sobie na nazwę i przeciągamy do folderu. I mamy, mamy wyeksportowany plik P R G. Zamykamy sobie DirMastera. Ten plik COPY dwieście trzydzieści pięć T sześćdziesiąt cztery możemy skasować, żeby nam tutaj nie przeszkadzał, nie myli, żeby się nie myliło. Przed nagraniem na taśmę musimy przerobić ten plik COPY dwieście trzydzieści pięć P R G do pliku WAV. Otwieramy sobie program W A V P R G. Zaznaczamy sobie drugą opcję.
I tutaj mamy szereg opcji. W tym przypadku najlepiej wybrać sobie tryb wolny, czyli bez turbo. Tu zostawiamy odznaczone. C sześćdziesiąt cztery P A L oczywiście. Tu zmieniamy na wave file. Wave, wave file. Zaznaczamy inverted waveform. Robimy OK. Przechodzimy sobie do folderu, w którym mamy przekonwertowany ten plik. Klikamy raz na tym pliku, raz, nie dwa razy. Tu nam się podświetli i wtedy tutaj bardzo ważne, w polu C sześćdziesiąt cztery name musimy skasować tu tę spację i wpisujemy z dużych liter, z wielkich, copy dwieście trzydzieści pięć. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że jeśli nic tu nie wpiszemy, to po prostu Commodorek będzie nam czytał nazwę pliku jako albo jakieś hieroglify, albo będzie, będzie jakiś, po prostu bez nazwy będzie. Jeśli wpiszemy z kolei z małych, to też będą jakieś znaczki wtedy. Wtedy będą prawdopodobnie znaki graficzne, które, które odpowiadają znakom na klawiaturze Commodorca. No i robimy otwórz. Wskazujemy, gdzie chcemy zapisać. To zapisujemy sobie do naszego folderu. Robimy, możemy pod tą samą nazwą, copy dwieście trzydzieści pięć. I mamy zapisane. I tutaj jak weźmiemy sobie, klikniemy, to będzie normalnie słychać, słychać w postaci audio ten przetworzony plik. I teraz od razu możemy sobie przejść z powrotem na stronę C S D B D K i ściągnąć sobie, pobrać jakąś grę. Na przykład powiedzmy Zybex. Bardzo fajna gierka. Na Atari się zagrywałem kiedyś, dawno temu. No i powiedzmy wybiorę sobie tą tutaj na, o najstarszej dacie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok, tą wersję. Pobieram. Wchodzę sobie do folderu, mamy tutaj pobrane. Otwieramy to sobie przeciągając na DirMaster. Eksportujemy przeciągając do folderu z powrotem. I mamy tutaj P R G wyeksportowane. DirMastera zamykamy. Tutaj możemy to skasować. Tutaj ten P R G też możemy skasować. No i mamy kopy. I mamy tu Zybexa. I Zybexa jeszcze musimy przejść do W A V P R G. I Zybexa robimy w ten sposób, że tutaj nieco zmieniamy. Ustawiamy sobie na fast, czyli w turbo nam będzie nagrywał. Rough mode. Rough mode to oznacza, że Tutaj będzie po prostu turbo wczytywane z kartridża. Gdybyśmy to odznaczyli, to prawdopodobnie nagra nam się turbo przed programem, czyli coś podobnego jak było na Commodore szesnaście sto szesnaście plus cztery. Jeśli zaznaczymy R A W Mode, to po prostu będzie z kartridża wczytywane turbo, bo tak najczęściej się robi na Commodorcu i wtedy będzie wczytywany właściwy program, właściwy plik. I tutaj dalej zostawiamy tak, jak jest zaznaczone. Robimy OK. Klikamy raz znowu na pliku, kasujemy spację, możemy albo samym backspace'em, albo zaznaczyć całość i, i backspace. Zybex z wielkich liter wpisujemy. Otwórz. Zapisujemy Zybex. Pyk, zapisane. Program wykonał nam pracę i mamy dwa wave'y. Możemy sprawdzić dla pewności pod emulatorem, czy po prostu to działa. Chwilę trzeba poczekać. No i tu widzimy, że intro poszło, jeszcze czekamy na tytuł, na planszę tytułową, no i tą słynną, piękną muzykę. No, działa, także możemy zamknąć emulator, czyli tu mamy pewność, że wyeksportowany ten plik działa. Ja to zawsze kasuję, żeby mi się to nie myliło. No i co, tam, co teraz? Mam już podłączony smartfon. Teraz trzeba będzie po prostu wgrać tylko pliki na smartfon. Także kopiujemy copy i Zybex. Kopiujemy sobie, tutaj zrobiłem sobie folder Commodore sześćdziesiąt cztery i wgrało nam, tak? Nic to oczywiście nie przerabiamy. Tak jak czasami się pyta nas tutaj Windows, to nie przerabiamy, żeby później nie było, nie było tam jakiejś kompresji, to musi być w Wave'ie najlepiej, tak jak jest. Teraz musimy podłączyć już adapter do smartfona, czyli podłączamy. Musimy oczywiście mieć gniazdo w smartfonie trzy i pół mini jack. Wkładamy kasetę, adapterek do magnetofonu. Oczywiście to można, tak jak powiedziałem, na jednym magnetofonie robić. Ja sobie ułatwiłem, zrobiłem sobie na dwa. Włączamy Commodore.
I teraz wgrywamy program Copy dwieście trzydzieści pięć. Głośność w smartfonie powinna być ustawiona najlepiej na połowę. Gdyby jakiś był load error, to możemy albo podgłośnić, albo ściszyć, ale raczej, raczej tak, y, za głośno jak będzie, to będzie źle. Klawisz play wciśnięty, wpisujemy load i startujemy w telefonie plik w odtwarzaczu. Przytrzymujemy od razu klawisz Commodore, żeby pominięty został od razu nagłówek, bo jeśli tego nie zrobimy, no to wtedy to wtedy zgubią, zgubi, no komputer nie będzie po prostu czytał tych danych, które ma od początku odczytać. Zgubią się te dane i będzie load error albo w ogóle się nie wczyta. No i leci. Głośność ustawiona na połowę. Wszystkie korektory powinny być wyłączone. Jakieś podbijanie basów, sopranów, automatyczna regulacja głośności tak samo. Najlepiej to wyłączyć, żeby uniknąć właśnie błędów przy wgrywaniu, wczytywaniu. Można oczywiście bezpośrednio już z takich plików wgrywać sobie gry, żaden problem. Lecz tutaj będziemy właśnie bazować na tym, żeby przegrywać sobie na taśmę, na kasetę celem nostalgii magnetofonowej. Ja też bardzo lubię wgrywanie z magnetofonu, także dzięki temu można właśnie wrócić do tych taśm i do wgrywania z taśm. No i plik się wczytał, Copy dwieście trzydzieści pięć się wgrało, robimy run, mamy menu i wybieramy tutaj w tym przypadku opcję F jeden Tape to Tape. Oczywiście ten program ma jeszcze inne funkcje, ale ja używam właśnie tej opcji pierwszej, Tape to Tape. Można tu też z dysku, nie próbowałem ogólnie używać tych reszty opcji, nie miałem po prostu czasu. Czyli wciskamy F jeden, wpisujemy nazwę, w tym przypadku Zybex, tak, tak jak wtedy nazwaliśmy tam w programie W A V P R G, Enter, Return. Tutaj jest return, <laughs> nie Enter. Wyskakuje nam komunikat, żeby włożyć taśmę źródłową. Taśmę źródłową już mamy tak jakby włożoną. Wciskamy return. Wciskamy turbo yes no, czyli yes, czyli literę Y na klawiszu wciskamy, ponieważ to będzie szło w turbo. No i mamy press play on tape. Możemy oczywiście już wcisnąć play znowu, szybciej. I na smartfonie wciskamy sobie nazwę pliku do odtwarzacza i od razu jak tylko wystartujemy w odtwarzaczu, to wciskamy run stop.
Bo tutaj jest bardzo szybki, szybko wczytywany nagłówek. Także tu od razu trzeba wciskać. On od razu sobie wtedy przejdzie. Pasków oczywiście tutaj w tym programie nie będzie widać, ale możemy mieć tu pewność, że się wczytuje. Jeśli wszystko się wczyta poprawnie, to, to wyskoczy komunikat, żeby załadować taśmę docelową, na której będziemy nagrywać kasetę. Musimy oczywiście chwilę odczekać. Na smartfonie widzę, że już prawie połowa pliku została wgrana. Fajne jest to rozwiązanie z tym adapterem, nie trzeba nic tutaj w magnetofonie przerabiać, wyprowadzać żadnych gniazd, podlutowywać się pod głowicę. Oczywiście wiadomo, są jakieś jeszcze inne pewnie metody. Ja akurat tutaj stosuję tą metodę. Dobrze, wgrało się. I teraz mamy komunikat Insert Target Tape, czyli wkładamy taśmę, kasetę do drugiego magnetofonu, na której będziemy nagrywać. Ja sobie troszkę przewinę do przodu, wyzeruję sobie licznik, bo tam mam swoje nagrania. I wciskamy Return, zaznaczamy oczywiście w turbo i wciskamy record. Leci. No i czekamy oczywiście, aż się nagra na taśmę. I później po nagraniu będziemy mogli sprawdzić, czy to się prawidłowo nagrało, czy się będzie wczytywać. Tutaj będzie ze dwadzieścia trzydzieści obrotów licznika. Także trzeba poczekać trochę. I ta metoda jest też o tyle dobra, że sobie, że sobie po prostu robimy te gry od razu w turbo. I dzięki temu oszczędzamy miejsce na taśmie, bo gdybyśmy przegrywali to w oryginałach, na przykład z magnetofonu na magnetofon, Clone Masterem bez przeróbki, no to wtedy zajęłoby więcej to na taśmie. Jeszcze nagłówki, jakieś grafiki, to wiadomo, a tak zajmuje mniej. Oczywiście nie wszystkie gry da się w ten sposób przegrać, na przykład gry na dyskietkach kilkuczęściowe, które mają kilka plików na dyskietce, no to tak średnio bym powiedział. Ale pewnie jakieś tam metody są, żeby dzielić to na części. Ja akurat się w to nie wgłębiałem. Może ktoś by tam wiedział coś na ten temat. Dobrze. Nagrało się. Pyta się nas, czy zapisać jeszcze raz. Możemy generalnie w tym momencie po prostu zrobić reset z kartridża. Robimy reset. Przechodzi do menu kartridża. Ja sobie przewinę na zero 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 licznik. Tak. Wcisnę sobie wtedy F pięć i sprawdzamy. Jest Zybex, pokazuje nam adresy. Poganiamy klawiszem Commodore i leci dalej. No i zobaczymy, jeśli nie będzie load erroru, ani nie zawiesi się po, po wgraniu, no to wtedy znaczyć będzie, że jest wszystko raczej w porządku. Oczywiście uruchomimy. Tutaj to jest standardowe klawisze F pięć, F trzy, bo po wgraniu będę uruchamiał klawiszem F trzy. W Black Boxie jest chyba to samo. To są takie często używane klawisze. F pięć automatyczna komenda, no i F trzy uruchamia grę przy wyjściu z kartridża, czyli tak jakby wyłącza kartridż przed uruchomieniem wgranej do pamięci gry. A po co? No po to, żeby właśnie zwolnić tą pamięć, ponieważ nie wszystkie gry prawidłowo działały z aktywnym, że tak powiem, kartridżem. I dlatego to wszystko tak zrobiono, żeby można było z tego korzystać. Czekamy jeszcze chwilę. No i jest ready. Wciskamy F trzy. No i sprawdzamy, czy gra się uruchomi. No tutaj widzimy już intro, także prawdopodobnie będzie wszystko w porządku. To ja już biorę joystick i troszeczkę giercowania.
A, to drugi joystick. Dobrze, dobrze, że mam dwa podłączone. Jeden do jednego portu, drugi do drugiego, także nie muszę nic kombinować, zmieniać. No i jest. Gramy. I gramy. A to jednak na tamtym joysticku. <clears throat> To jednak na tamtym joysticku. Mhm. Oj, słabo mi idzie w tego Zybexa. Bardzo słabo. <laughs> Ale gierka jest fajna, także, także polecam również. O, kiedyś się zagrywałem, ale to na Atari w tą grę. Dobra, wszystko działa. Także można oczywiście stosować ten sposób. Można, rzecz jasna, stosować tutaj inne sposoby na nagrywanie. Ja akurat stosuję ten sposób. Być może będę, będę myślał o czymś innym, ale na razie póki co to, to po prostu niech tak będzie jak jest. Tego sposobu będę używał. Dzięki za obejrzenie i do następnego.